Październikowe pałacowe spotkania z muzyką stały pod znakiem 16 potężnie brzmiących męskich głosów. W niedzielę w Jabłonnie wystąpiła grupa wokalna Kairos. Zespół powstał w 1999 roku w Lublinie. Za główny cel działalności jego członkowie postawili sobie propagowanie przez muzykę kultury różnych narodów świata, w tym mniejszości narodowych mieszkających na terenie Polski, głównie Polski Wschodniej. Kairos jest bowiem jednym z niewielu zespołów w kraju wykonującym muzykę cerkiewną.
Zespół na początku wykonywał praktycznie muzykę cerkiewną, a teraz repertuar zespołu, no, może nie tyle repertuar, ile zainteresowanie i to, co robimy, rozszerza się praktycznie i o muzykę, tak jak Borys wspomniał, grecką, gruzińską, armiańską. Tu są niesamowite rzeczy do odkrycia i cały czas do pokazania na koncertach.
Zespół wykonuje również pieśni zachodniej części Europy. Wszystkie pieśni wykonywane przez Kairos łączy tematyka sakralna. Koncert w Jabłonnie był więc podzielony na dwie części. W pierwszej zabrzmiały średniowieczne i renesansowe kompozycje z terenu Polski, Niemiec, Hiszpanii i Francji. W drugiej pieśni rosyjskie, greckie, ormiańskie i gruzińskie. Dobre współbrzmienie zespołu to głównie zasługa dyrygenta, który jako jedyny ma wykształcenie muzyczne.
Są to amatorzy, nie są to muzycy z muzycznym wykształceniem, więc niektóre rzeczy im przychodzą troszkę, znaczy niektóre rzeczy wymagają troszkę dłuższego czasu, ale na naszych koncertach nasza działalność wskazuje na to, że to się udaje i że udało się przez te 20 lat sporo rzeczy osiągnąć wokalnie, muzycznie.
Między innymi nagranie autorskiej płyty, udział w ścieżce dźwiękowej do filmów Wiedźmin i Quo Vadis oraz występy na najważniejszych polskich festiwalach muzyki sakralnej. Ważne jest też to, że grupie udaje się ocalić od zapomnienia prawdziwe muzyczne perły zza naszej wschodniej granicy.
Interesują nas rzeczy, które też są brzmieniowo atrakcyjne, nie tylko ze względu na jakieś tam dawne pochodzenie albo jakąś historię ciekawą, ale też musi to wiązać się też z efektem brzmieniowym, musi to być ciekawe i atrakcyjne i dla nas, i dla słuchacza.
Po koncercie w Galerii Sztuki Współczesnej Oranżeria odbyło się otwarcie wystawy prac Stanisława Wieczorka, profesora Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, grafika, plakacisty, malarza i twórcy Instytutu Sztuki Mediów. Grafiki jego autorstwa w Jabłonowskiej Galerii można oglądać do 13 listopada.